Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i krótka piłka. Czy jesteście za nową serią do Globala na naszej, jak tutaj widać flagę na tej mapie, na naszej polskiej mapie, czyli oczywiście Jura? Przyznam wam się zupełnie szczerze, że bardzo przyjemnie mi się gra na tych nowych mapkach i na tej, i na Grail, więc no póki co, jak już widzieliście, zrobiłem sobie małą przerwę od premierków, wrócimy w kolejnym sezonie, odpoczywam psychicznie od tych wszystkich moich rage'y, które tam się działy. Oczywiście no, zdarza się mi na innych mapkach też rage'ować, ale mimo wszystko jakby jest to troszeczkę luźniejsze granie. Ja muszę tu pomóc mojemu, bo on ma pakę i zaraz zginie. Okej, mamy 2 na 2. Nie jest źle. Trzeba się skupić, potem dokończę moją myśl. Side one. Dobra. Gdzie mój plantuje? W którym miejscu? Tutaj. To ja się chowam tutaj. Do you have microphone? Okej, jest. Hide, hide. Just hide. Nice. Pięknie we dwóch to zrobiliśmy, ugraliśmy. Także ja wbiłem Golda 1 wczoraj na tej mapce. Miał być film dla was z wbijania tej rangi, ale popsuło się nagranie, nie byłem w stanie go potem odratować. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem MERVO dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Ja bym chętnie zarówno na tej mapce, jak i na Grail zrobił jakąś serię do Globala, czy może nie do Globala, ale no do jakiejś przynajmniej dużo wyższej rangi. No zobaczymy, jak nam się tam uda wbić, bo gra mi się na tych nowych mapkach przyjemnie i jest to takie fajne odświeżenie. Ja wiem, że te filmy będą miały raczej trochę mniej wyświetleń niż jakieś premierki, niż jakiś Mirage, który byście mogli oglądać 24/7 mimo wszystko. Natomiast myślę, że fakt, że jest to polska mapa, to jest takim fajnym pomysłem, żeby coś takiego zrobić. Purple! Tu fioletowy nam się chował. Dobra, tu jest jakiś kolejny? Gdzie są wszyscy? Co jest grane tutaj? Two long, two A long. One left doors. Double doors. Dobra, moi zupełnie nie ogarniają, co tu się dzieje. Nie mają chyba słuchawek. Nie wiedzą nic. Ja im coś podpowiadam, chyba się nie komunikują, więc ja tu będę musiał mocno wyfragować ten mecz. No i dobra, chłopaki to ugrali, ale tu widzę, że poziom tego meczu jest zdecydowanie niższy niż wcześniejsze moje na tej mapie, więc muszę wykierować, muszę sobie mocno radzić. Wiele, wiele mam nadzieję pofragujemy w tym meczyku. Czy jaką byście, może macie jakiś fajny pomysł na nazwę dla takiej serii z jakimś takim polskim skojarzeniem w stylu jakaś, nie wiem, droga do husarii. To jest takie oczywiście głupie moje powiedzenie, ale wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Kolego, czemu się tak chowasz? No właśnie. Gdzie on jest? Po lewej czy po prawej? Jeden na plecach, tam jakiegoś flesza rzucił. No dobra, no dwóch na dwóch. Wychyl w końcu na mnie. Zawsze jak się patrzy, to nie wychyla. Aj. Sfailowałem. No nie, 35 w jednym. Jakieś pechowe timingi były strasznie w tej rundzie. Co wychylałem, to akurat się ktoś chował, co strzelałem, to ich nie było. In smoke. In smoke. Nie no, słuchajcie, trafiłem na totalnych teraz silverów w tym meczu, ale będzie ciężko. Oj, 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 ale będzie ciężko. Ja jest ogromna teraz przepaść, to co było w jakimś wcześniejszych meczach, a w tym... Nice. Let's go. Tu jest jakaś broń. Jest temeczka. Orange, you have bomb, come on. Czy oni tam dadzą radę zaplantować, czy muszę iść z nimi? Nie jestem pewien. Może dadzą. No ten z autosnajpą nas wycinał już dużo w tym meczu. Ja tą broń wezmę i pyk! Nie chcę na to patrzeć. Już tylu moich zginęło od tej autosnajpy, że nie wiem. Pięknie, mamy to. Szkoda, że przeżył. No nie, no szkoda, że z tym Odysem to ja nie jestem w jednym teamie, no. Obaj mamy dwa razy więcej, nie, ja mam dwa razy więcej obrażeń niż moi. On aż takiej przewagi nie ma nad resztą teamu. U niego są troszeczkę lepsi. A jakbyśmy byli w jednym teamie, to byśmy na chillku sobie ten mecz wygrywali we dwóch.
HP, low HP, low HP.
Nie no, ja mam takich zupełnie jakichś nowych Rusków. Akurat w końcu pierwszy raz na tej mapie trafiłem na jakichś takich serio bardziej nowych graczy, gdzie te rangi mają troszeczkę sensu. No oprócz tego właśnie Odysa. Ewidentnie. Natomiast nie mogę ginąć od razu w rundach. Muszę próbować grać do końca.
One bullet, reload, reload, reload!
Reload.
Reload.
R, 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 R.
Reload!
R.
Nie wiedział, że ma jeden pocisk. Right.
Right. Короче,
Ugrał to! O, <laughs> nice! I taki chłop robi 3 fragi w meczu, nie wiedząc, że ma jeden pocisk. <laughs> A ja tam 85 w 3 zabrałem. No szkoda, że tamtego wtedy nie zdjąłem. Nie no, mega zabawna runda.
нахуя ты тут стоишь оранжевый, а? Ну ты, блядь.
O właśnie, to Ruscy już tam się powyzywają. Gdzie? Tam był jeszcze jeden na midzie. Jeszcze obiłem jednego. Moi teraz polubili to B wchodzić, bo jak im to tam wyszło raz czy dwa, to teraz cały czas próbują. A ja tak gram, żeby trochę tutaj pilnować kawałka mapy. Czy ten Odys jeszcze żyje? Żyje. To jeszcze wszystko się może zmienić w tej rundzie. Gdzie jest Odys? Jest na midzie, tak sądziłem. Jest taka moja... Ten meczyk to będzie taki właśnie 1v1. Razem z nim.
Please, man.
Go plant A. Cały czas jeszcze Odys żyje. On jeszcze żyje, on to może ugrać. Ojejku! Ojejku, jak rzucił Mołotowa! Znowu, znowu nadzieja w tym fioletowym. Ja nie wiem, gdzie on zaplantował, po której stronie. Czy on będzie widział tę bombę? Chyba nie. Dobra, jedyna szansa, że wychyli teraz na niego i go zabije. Zabił! I love you! Największy 3 fragi zrobiłem w tej rundzie, widzicie? I Odys by zrobił ace'a i by to ugrał. Ja mówię, że szkoda, że nie jestem z tym ziomkiem w jednym teamie. <laughs> Ten mecz by wyglądał wtedy bardzo wesoło. Dopóki on żyje, to jeszcze w meczu może się wydarzyć. Tak samo dopóki ja żyję, nie? Mamy klasyczne 1v1 w tym meczu. Oho. Kolega co próbował z shotgunem tutaj zrobić. Okej, go back, go back, go back. Go A, go A. Jest Odys na B, trzeba wracać. Traf, Mervo, no, no traf! Uff. Long. No i zostali 3 na jednego, żyje Odys. No i uwaga, wyskakują na niego i zabił 3. B, B, B. Dobra, będą zaraz wjeżdżać. Ja muszę tak chociaż z jednego zdjąć. O właśnie. They go city? Maybe?
Zostali trzech na jednego, jest Odys. Chłopaki, razem, razem. Together, help him. Together, push. Nie potrafią grać, no. Ten chłop ugrywa wszystkie klacze. Ach, wszystko, bo moi nic nie mogą zrobić. Ale to jest, i to jest według Valve poziom normalny rozgrywki, tak? To są równe rangi, zróbmy nowe rangi na każdej mapie i potem wrzucajmy takie mecze. Hey long.
One more.
Cały czas jeszcze Odys żyje. Więc tu się jeszcze wszystko może wydarzyć w tej rundzie. A mój ma shotguna, no ciekawie. Help? He's on A. Shift, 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 shift. Czy mój coś patrzy? On się może jeszcze wycofać, wrócić na B, nie? Jest. Jest, no na 17 HP! 4 fragi ja teraz zrobiłem w rundzie. No mówię wam, mamy takie kompletne 1v1 z nim w tym meczu. Kto będzie miał trochę lepszą formę z nas dwóch, ten wygra ten mecz. Czemu mi tam rzuciłeś smoke'a? Ale to na takim farcie, że ja sobie uciekam, walę full auto i strzelam heada? Serio? Zginął ich najlepszy. Dobra, mamy 3 na 1 i mamy bombę.
It's fine, it's fine.
Jest tutaj. No i robimy, to jest frag z kosy, będzie więcej pieniędzy. Ale już byłem tak zestresowany, czy warto tą kosę wyjmować, czy nie? <laughs> Czy warto robić takiego fraga? Nice. Uuu, zabił najlepszego i to przez smoke'a. No to musimy już tę rundę wygrać teraz.
Oni w ogóle mida nie wychodzą, nic nie próbują nawet. Trochę mnie to dziwi. Ojejku. Cały czas... A, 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 1A, 1A. Cały czas to sprawdzałem. No mega miałem pechowy timing teraz. Lepszy. No, ten też miał jeszcze lepszy timing ode mnie, nie? Hu, co za runda. Left. No jeszcze. Przeze mnie, no i teraz ten Szoza zrobił 4 fragi, bo ja źle sprawdziłem mida, no. Dobra, ale obyśmy jeszcze do tego wrócili. Ten mecz jest taki męczący psychicznie dla mnie, bo czuję mocną odpowiedzialność. Zielony przeżyj. Muszę iść po fragi, nie mogę tak pozwolić. Żeby nie było jakiegoś timingu. Jest, zabiłem. Nie! No nie mam szansy tego przeżyć, mam 13 HP. 2A, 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 2A. 1 mid, 1A.
One HP.
Mid, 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 help me. It's going A from mid. A short. Jest! I jak czasami takie losowe full auto na tym ziomku wystarczyło, żebyśmy wygrali tę rundę. Ja zostałem z 13 HP. Ja tu słyszałem, że ktoś mi idzie po tej stronie, po mojej lewej, ale nie wiedziałem do końca to. I takie 13 HP w jakimś losowym małym full auto wystarczyło, że to wygraliśmy. Jakby on przeżył, jakby mnie nie było, wjechaliby nam na A, zrobiliby co chcieli. Ja bym stąd chciał uciec, tylko teraz trochę nie wiem jak. Bo zaraz jak ten smoke zgaśnie, to już będzie za późno, no właśnie. Wszyscy tu moi przybiegli na pomoc. Okej, tamten najlepszy ma AWP. Nie ma co wychylać na daleko. AWP A-long, green, be careful. Muszę mu pomóc.
Low HP, low.
No, no, don't peek, no, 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 man. Don't peek. Ja gram już teraz tak bezpiecznie, mamy 4 na 2. Ale tamten ciągle żyje. Fioletowy idzie na plecach.
Dał radę go zabić z full auto z P90. Kończymy, to jest! Co za mecz! 13-11 wygrana. Ja wynik 31-17. Tamten 39-13. I wyobraźcie teraz sobie, taki gość po takim przegranym meczu, po takim wyniku będzie dalej w niskich rangach. No bo według Valve musisz tutaj wygrywać mecze, żeby awansować i dalej będzie męczył ludzi na jakichś silverach. A on w ogóle nie ma rangi jeszcze. Tu był Gold 4, ja mam Golda 1. Mega emocje. Mega emocje. I mamy Golda 2 od razu, jest awansik! Po takim meczu jak najbardziej zasługujemy na awans. Czyli teraz tak, poprzedni mecz wbiłem Golda 1 po wygranej i kolejny mecz Gold 2, czyli szybko idą te awanse. No to myślę, że lecimy w takim razie do Globala. Wymyślcie jakąś fajną nazwę i myślę, że lecimy, bo to był mega emocjonujący, mega ciekawy mecz, zakończony jeszcze awansem, więc bardzo jestem zadowolony. Do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć!